Dzień dobry, dzień dobry. Radio na chwilę ściszyłam, żeby nie było, że mi film zablokują, bo film dla Was e, nagrywam z muzyczką. Łyk kawy na e, miły i dobry dzień. Jest dziewięć stopni na dworze, godzina piętnaście po siódmej. Ręka mi się trzęsie, zaraz usiądę, ale poczekajcie. Mhm. Ja już kończę kawę tak naprawdę. Lecimy zaraz do Zgorzelca. Tak, piętnaście po siódmej, ktoś by powiedział wariaci, ale wiecie, że przed pracą męża chcemy wszystko załatwić, a Lucia nie śpi od piątej, brat nie śpi od szóstej i to wszystko jeszcze można załatwić przed przedszkolem i przed wszystkim, więc lecimy na zakupy. Dzisiaj Lidl i mam ogromną nadzieję, że będą te same produkty, które ostatnio tam kupowałam, bo jeżeli będą, to powiem Wam, że szykuje się myśli, więc smakuje. Tak, to jest film, w którym pokazuję Wam rzeczy, które warto kupić w Lidlu, które mi bardzo posmakowały. I kilka produktów takich było, więc jak teraz kupię je znowu ponownie, to sto procent taki film nagram, więc już się bardzo cieszę na te zwykłe spożywcze zakupy. U mnie bardzo szybki makijaż, podkład, korektor, brwi zrobiłam, chociaż trochę mogłabym je bardziej przeczesać, to zaraz. Bronzer, tusz i pomadka. Bardzo szybki, ale wiecie, no tak to u mnie wygląda. Chciałam powiedzieć, że tylko trzy produkty użyłam, ale nie, nie wyszło. Dobra, to jedna sprawa. Kolejna sprawa jest taka, że później w domku muszę Wam coś y, pokazać, bo słuchajcie, zamówiłam sobie trzy piżamy. E, oczywiście ostatnio w każdym vlogu Wam coś pokazuję, no ale tak jest. I powiem Wam, że jak je zobaczyłam, są tak piękne, że ich jeszcze nie otworzyłam w ogóle, żeby Wam pokazać, ym, jaki piękny to jest pomysł na prezent. A grudzień niedaleko i myślę, że można nie jednej kobiecie taką piękną piżamkę lub koszulkę nocną sprezentować. Więc e, to później. A na razie zbieramy się i lecimy na zakupy, więc oby były udane. No i jesteśmy w domu, zakupy udane. Co prawda nie wiem, czy nazbiera się tyle produktów, żebym mogła dla Was nagrać osobno myśli, więc kupuję, nie smakuję, dlatego że kupiłam też środki czystości domu i tak dalej, które chciałabym Wam pokazać, które polecam zdecydowanie. No ale może kilka tych produktów będzie tak, żeby nagrać osobny film. Zaraz zobaczę, tylko mąż mi wszystkie torby poprzynosi, tylko najpierw poleciał otworzyć sklep, więc to tak wygląda. A ja zabieram się za robienie obiadu i dzisiaj tylko zupa, dlatego że wczoraj robiłam gołąbki, więc gołąbków zostało nam siedem sztuk, więc spokojnie rozdzielę domowników. Sos pomidorowy do tego mam, więc spoko, lubicie gołąbki? Bo ja bardzo.
No, to tyle. I więc zabieram się za robienie zupy, może znowu barszczyk, mam po prostu obsesję ostatnio na barszcz, no ale nic. Dobra, do zobaczenia, do później. Okej, miejsce nie najlepsze do nagrywania, ani światło, ale tak usiadłam pomiędzy schodami na górę a półpiętrem, bo Łucja bawi się umytymi słoikami przeze mnie, które przygotowałam na kolejne przetwory. Ostatnio robiłam ten ketchup z cukinii, a teraz muszę zrobić ogórki po meksykańsku, bo znowu ogórków tyle nakupiłam, już nie dostałam, ale nakupiłam, więc wypadałoby je przetworzyć. Ale to dzisiaj wieczorem tak naprawdę. E, obiad już ugotowany, słuchajcie, zupa e, śmietnikówka, jak ja to mówię, taka śmieciówka, e, dlatego że wrzuciłam do niej wszystko, co miałam. Kalafiora, brokuła, fasolkę szparagową, e, brukselkę, po prostu szaleństwo, wszystkie warzywa świata. Więc zaraz zasiadamy do jedzenia obiadku, a jak dzieci już się najedzą i troszkę się zajmą sobą, Ignacy się zajmie siostrą, znaczy się razem będą bawić. Oczywiście pod moim okiem, nie, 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 nie osobno w tym samym pokoju, w którym ja nagram dla Was. Te piżamki chciałam Wam pokazać po prostu, jakie kupiłam, bo naprawdę uważam, że to genialny pomysł na prezent. I aż mi żal niektóre otwierać, ale tak patrzę, że chyba nie miałabym komu podarować. To są po prostu bardzo w moim guście, ani moja mama, która ma metr pięćdziesiąt sześć, nie bardzo by w tym wyglądała, a siostra, nie wiem, może jedną z dwóch. No pomyślimy, pomyślimy. Święta coraz bliżej, trzeba myśleć o prezentach. Lusia, co robisz? Mhm. Przewala butelki, przewala słoiki, po prostu co mama umyje, to ona się tym zajmuje. Co robisz? Dobra, nie pokazuję Wam jej, bo jest w samym pam pamperku. No i tyle. Ogarnęłam przynajmniej dom, chociaż tyle dobrze. Poodkurzane, posprzątane, pomyte. No tak jak mówię, zasiądę na pewno wieczorem do tych przetworów, bo mam dzisiaj po prostu na to jakąś energię, z jakąś nową energią się obudziłam. Nie jestem ani zmęczona, ani wykończona, ani jakaś podłamana. Wszystko jest super, więc trzeba to wszystko mm, zabrać się po prostu wtedy, kiedy się człowiek tak dobrze czuje. Mąż chyba też ma taki super nastrój, bo mówi, dzisiaj wieczorem nie przychodzę, kochanie, więc sobie coś tam obejrzę sama, dlatego że dzisiaj będzie grabił liście, sprzątał, ostatnie koszenie już robił, bo ostatnio było ostatnie koszenie, ale wiecie, jest tak pięknie i ciepło, dwadzieścia dwa stopnie dzisiaj u nas. Więc teraz się przeciąga jakby to ostatnie koszenie. Ciągle to ostatnie nie jest ostatnie, bo trawa coraz rośnie jak szalona, jakby to wiosna szła, a nie jesień. Ale już wiem, że od nowego tygodnia załamanie pogody, dlatego cieszmy się tym, co mamy. Słoneczko świeci, zaraz zabieram dzieci na spacer, a niedzielę planujemy sobie, słuchajcie, jakąś bardzo aktywną. I się zastanawialiśmy, myśleliśmy, żeby z mężem sami gdzieś wybyć, ale to nie ta niedziela, dlatego że my ostatnio byliśmy z mężem na randce w górach, a w tą niedzielę moja siostra z mężem jadą na randkę i dzieci zostają pod opieką dziadków. Ja nie mogę liczyć już na teściową, dlatego że nasza teściowa już wyjechała, już jej niestety nie ma i dopiero wróci po świętach, dlatego święta w tym roku znowu organizuję sama. Całe gotowanie i pieczenie spada na moją głowę, ale ja to kocham, dlatego nie narzekam. Ja jeszcze piekę dla mojej mamy i sernik, i orzechowiec, i na pewno sernik, orzechowiec, I co jeszcze się robi na święta? Ja robię zawsze trzy ciasta. Sernik, orzechowiec i makowiec. O matko, makowiec, makowiec, ukochane ciasto mojej mamy. Orzechowiec, moje ukochane ciasto, a sernik mojego męża. Dlatego muszą być wszystkie trzy ciasta. Tylko w tym roku, że zostajemy tylko ja, mąż i nasza dwójka dzieci, to robię po prostu całą blachę ciasta i po pół będę dawała mamie. Bo zawsze piekę po blaszce dla każdej. Blaszka dla mnie, blaszka dla mamy, blaszka dla mnie, blaszka dla mamy. Po trzy makowce, słuchajcie, dla mamy, trzy dla mnie. No po prostu mi jakoś pieczenie zawsze lepiej wychodzi i moja mama mówi, ja się nadaję do sprzątania, ogarniania domu, ale nienawidzę piec. Piecze bardzo dobrze, ale wiecie, zawsze mówi, że, że nie. No, więc tak to jest. Dobra, mąż mój idzie, kończę i co? Widzimy się później. Okej, jestem tutaj razem z Łucją. Łucja już jest ogromnie zainteresowana, co ta matka pokazywać będzie. Nie patrzcie na to, co się tam dzieje, to brat pootwierał wszystkie szuflady, właśnie coś powyciągał i poleciał. I tak zostawił, więc to jego pokój niech se ma, jak se ma. Pokażę Wam trzy piżamy. Trzy są spakowane, ale ja nie będę Wam, nic Wam folie nie mówią. Chociaż zobaczcie, jak modelka wygląda. Fantastycznie. To jest pierwsza piżamka. No zobaczcie, cudna, cudna, jak takie ubranie wygląda. Fajnie, bo nie wiem, czy wiecie, ale wybieram się na mm, Festiwal Kobiet Internetu do Gdańska razem z moją Adusią z kanału Adagada. Mam nadzieję spotkać też inne oczywiście youtuberki i kobiety internetu. Już się nie mogę doczekać. I na pewno albo tą piżamkę, albo tą zabiorę tam ze sobą. Druga jest taka, super, spodnie siedem ósmych w gwiazdki z takim wymownym napisem na poranek. E, taka właśnie pudrowo-różowa. A ostatnia, już na pewno na Vlogmas, to taka świąteczna, a raczej zimowa koszulka nocna. Wszystkie linki do tych produktów macie w opisie. Wszystkie te produkty pochodzą z Allegro, ale ja otwieram, nie przedłużam. Bardzo fajne miały składy te piżamki, ja też dlatego się zdecydowałam. Koszula nocna, już Wam mówię. Skarbie, nie wolno. Poczekajcie, bo ona chce Ignasia mm, klocki rozwalić. Muszę. Chodź, Łucja, chodź, pokaż ludzika. Łucja, nie wolno, żabko. Ignaś będzie zły. Nie zabieraj mu ludzików, kochanie. Nie wolno, misio. Ignaś będzie smutny, kochanie. Chodź, mama ci da. O, zobacz, tutaj też jest. Proszę, myszko, proszę. Jaki ładny. Ma okulary. Hej. Jestem w sytuacji opanowana. Łucja jest z tyłu w jednej skarpecie standardowo. To już jest znak rozpoznawczy mojej córki. No i tak wygląda ta koszulka. Ona będzie chyba tak jak u modelki, troszkę dłuższa, taka za kolano. I zobaczcie, to jest rozmiar M, jest naprawdę spora i rękaw taki trzy czwarte, ale jest ładna. To jest w stu procentach bawełniana koszula, więc coś bardzo wygodnego, przewiewnego no i zdrowego, jeżeli chodzi o sen. Więc to pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest właśnie ta taka szaro-buro-różowa piżama.
Bardzo mi się ona spodobała. E, powiem Wam szczerze, że najbardziej mi się szara spodobała, ale ta była na drugim miejscu, a tamtą po prostu wybrałam ze względu na vlogmas. Super! Już widzę, że jest super. A tu mamy takie spodnie, bardzo fajnie na pewno się będą układać. Właśnie siedem ósmych, tak jak powiedziałam. I tu jest chyba wiskoza, coś mi się zdaje. Nie, też bawełniana. Też bawełniana, dobra. Więc y, taka piżamka w gwiazdki ma spodnie. No widzicie, mi się coś cały czas, że z wiskozy, może ta, ta, ta ostatnia. I koszulka do tego, ale też szeroka. Zobaczcie, to są M-ki wszystko. Spokojnie mogłabym S-ki wziąć. No ale z drugiej strony będzie taka troszkę bardziej oversize, więc myślę, że razem ten komplet będzie się prezentował fajnie. Może właśnie to sobie do Gdańska zabiorę, bo to już za miesiąc. Nawet nie cały miesiąc, już się nie mogę doczekać. I ostatnia piżama, moim zdaniem najładniejsza, najładniejsza i ma zupełnie inny materiał. Wow, jaki miły. Muszę to sprawdzić, muszę to sprawdzić, aż nie mogę. A, tą się najbardziej podniecałam, Wam powiem. Już Wam powiem, co to jest. To musi być wiskoza. Tu musi być wiskoza. A jak? Wiskowa je... Ble, wiskoza i elastan. Zobaczcie, jaka ładna. Ona się będzie pięknie układała. To jest taka super, ale będzie się miło w niej spało zimą. Coś cudownego. Bardzo mi się podoba, bardzo. Ja bym chodziła w takiej bluzce, a co dopiero spała. Patrzcie, już otworzyłam szafę z ubraniami. Szybsza jest to... Lusiu! No wszystko wywraca, wszystko. No matka, no cóż. O, i takie dresowe, można powiedzieć, spodnie, które się wiąże, właśnie koszulę do środka. I spodnie są już luźne, one się ciut zwężają na dole, ale nie mają ściągaczy. No piżamki, no mega. Nie wiem, co uważacie, ale mi się podobają na maksa. Ale ta siwa jest tak milusia. No to już wywaliłaś? Ekstra. Wszystkie linki do tych piżamek macie w opisie i myślę właśnie, zobaczcie, jak one nawet wyglądały spakowane, że super będą się prezentowały nawet pod choinką dla kogoś na prezent. Spokojnie mogłabym którąś podarować, no ale widzicie, już na każdą mam zastosowania w jednej, to już mam ochotę już spać, tylko pójdzie do prania i już ją zakładam, którąś z nich. Muszę je pomierzyć dzisiaj, bo albo z różową pojadę, albo z tą szarą pojadę. Obydwie są prześliczne i myślę, że będzie właśnie fajnie tak w hotelu czy w jakimś apartamencie, gdzie tam za dom będziemy spać. Super wygodnie, a tak z drugiej strony to są takie piżamy, że spokojnie można wyjść i yy, wiecie, o co chodzi, na balkon i tak dalej i nie być całkowicie rozebranym. A tamta do Vlogmasa po prostu będzie idealna. Świetnie się wpasuje w ten klimat świąteczny. Świąteczny. Zjadam te literki. No więc to tyle, co chciałam Wam tak naprawdę pokazać. Ja zbieram dzieci, uciekamy na spacer, bo szkoda dnia. A nie dokończyłam Wam a propos niedzieli. W niedzielę mamy zamiar pojechać na zamek Czocha na prośbę Ignasa, więc szykuje nam się wyprawa z dziećmi. Dobra, a w tej chwili kończę, nie przedłużam, uciekamy na podwórko.
Okej, my już się odzywamy od mamy z podwórka, dzieci się bawią, kopią i troszeczkę się pozmieniały nam plany, dlatego y, że Ignacy zostaje dzisiaj u babci na nocleg. E, I będą tutaj spać razem z kuzynem, więc się szykuje super dzień. Babcia już pierogów nalepiła dla wnuków swoich, ja tylko Lucia zabieram do domku, więc dzisiaj chłopaki mają wyjątkowy dzień nawet, bo oni na, już sobie zaplanowali przeróżne zabawy. No i wieczór, bo razem z dziadkiem i z babcią. No, więc na, a na razie brat się z siostrą bawi, więc mama korzysta i pije sobie kawkę z babcią.
Cudownie wykorzystany czas.
Tak.
O to właśnie chodziło.
O to właśnie chodziło.
Brawo.
Brawo, brawo. Jestem po treningu, kickfit za mną i ja kotki się będę z tego miejsca z wami żegnać. Jak widać makijażu z rzęs nie zmyłam i to był minus, bo pieką mnie oczy, teraz podlatuje mi do oczu. Ledwo żyję, lecę pod prysznic i zakończam dzień. Znaczy ja jeszcze spędzam dzień z moją córeczką, jak wiecie. Potem z mężem może, bo ma jakieś y, przydomowe porządki, więc ja przy słoikach. No, taki wieczór. Do zobaczenia, kochani, w następnym filmie. Widzimy się już niedługo, myślę. Pa!